Dzisiaj pokażę, jak zrobić nowe drzwi. My się, my się nie chce zapinać. W sensie zamek się zepsuł. Tu i tu. Co zrobić, żeby się teraz zamknęło poprawnie? Zrobimy drzwi. W tym celu przydadzą się deski. Teraz czas przeszpilować to przy pomocy pach, pach, z góry na dół. Ok. Zostało owite. I teraz robimy zawias. Zawiasik jeden, zawiasik drugi i za podwyższony. Lecimy. Jest zamknięcie, jest otwarcie. Teraz zrobimy haczyk. Ciemno jest już, ale udało się. Podsumowanie kręcę następnego dnia, bo już było za ciemno, żeby pokazać. W ten oto sposób prezentuje się tunel foliowy z wymienionymi drzwiami. Tutaj troszeczkę jest szpary, to jest celowy zabieg. A że tu jest nierówno, to to się tak do końca nie otwiera. W każdym razie wygląda to w ten sposób, że są tutaj wbite pionowo dwie deski. Tak. Są jeszcze dodatkowo złapane tutaj do e, bryły tunelu przez masywne trytytki. I teraz otworzę Wam tutaj.
O, tutaj jest złapane dodatkowo belka poprzeczna. I tu mamy, macie w ten sposób zrobioną ramę. E, na tej ramie znajduje się, powiem, taka rama drzwi, którą widzieliście poprzednim razem. Jeżeli chodzi natomiast o umiejscowienie, to ten materiał odcięty został przybity przy pomocy takich oto tapicerskich zszywek. Tutaj dookoła naciągnięte. Tak. Jest to dosyć sztywne. Teraz wejdźmy do środka. W środku, w miejscu cięcia tutaj jest także zszyte przy pomocy zszywek tapicerskich, jak widzicie, tak. I tutaj jest to usztywnione, także samo się to nie rozejdzie. No i teraz jak tak przymknę troszkę, żeby wam to z daleka pokazać od środka. Tak się to prezentuje. Po zamknięciu, tak, tutaj szpary nie ma. E, jedyna szpara znajduje się na dole. Jest to po ustawieniu z żoną, bo na razie stwierdziliśmy, że tak ma być. Później jak stwierdzimy, że nie, to się dorobi tutaj jeszcze dodatkowo belkę na dole, która podobnie jak belka tutaj u góry, e, przykryje drzwi w trakcie zamknięcia. E, ten tunel foliowy ma dwa lata. Naturalnie te zamki się zużywają, z tego co zauważyłem, i to jest taki prosty sposób, jak to można naprawić. Jeszcze jako ciekawostkę pokażę Wam półeczkę, jaką zrobiłem dla żony, żeby nie spadła. Tutaj są wkręcone takie kątowniki na L-kę, trzymające z jednej strony i kątowniki trzymające z drugiej strony, dzięki czemu ta półka sama z siebie się nie zwali. A zyskujemy dodatkową powierzchnię na hodowlę, chociażby tak jak w tym przypadku poziomek i truskawek w naszym tunelu foliowym. Jeżeli chodzi o proces wykonania tego, co widzicie za mną, to w jedną osobę wykonałem to w około dwie godziny, w sposób taki nie na szybko, tylko na spokojnie, żeby było dokładnie. Poza tego typu deskami przyda się na pewno jakaś miarka, żeby wymierzyć szerokość. E, I co? I tak naprawdę e, są potrzebne deski, jest potrzebna miarka do zmierzenia. E, kątowniki, które widzieliście, sztuk tutaj wziąłem osiem ostatecznie. cztery na drzwi, cztery na ramę. E, I tak naprawdę tyle. Mam nadzieję, że to będzie na tyle solidniejsze, że troszeczkę dłużej wytrzyma niż wersja zamkowa.
Także jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego rozwiązania, piszcie w komentarzach pod filmikiem. Ja się będę z Wami żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam. Cześć!